Każdy psychopata jest inny.
Zabójca zastrzelił kierowcę, a potem pasażerów. Jednego po drugim.
Każdy ma swój mały, intymny świat.
Ułożył ciało tak jak na rysunku.
Skizzer er det?
Ile ich jest? Mnóstwo.
Oto specjalna grupa ścigająca seryjnych morderców. Aby przechytrzyć bestię, muszą myśleć dokładnie jak ona.
Tu mamy konkrety, tutaj fantazję. Tutaj coś planował.
Liczy się każda minuta.
Ile mamy czasu? Już planuję kolejne zabójstwo.
Po raz pierwszy w Polsce serial Zabójcy. Premiera najnowszego odcinka w każdy piątek o 22. Powtórki w czwartki po 22. Tylko na kanale FilmBox Extra. Patroni medialni: Antyradio, Maxim, Stop Klatka, Ströer, Infoscreen.